Jak wyrazić to, czego pragniesz? Jak nazwać sedno twojej tęsknoty i jednocześnie być zrozumianym? W sumie to każdy z nas mówi o potrzebach. Można by nawet powiedzieć, że cały czas. Ale nie zawsze robimy to świadomie i nie zawsze potrafimy zrobić to wprost. Brakuje nam dobrych słów na określenie naszych potrzeb, a czasami uciekamy się do różnych dziwnych działań, sarkazmu, ataku lub innych. Nazywam się Emilia Kulpa Nowak. W tym podcaście pokazuję, jak budować lepsze relacje dzięki świadomej komunikacji N V C. Bardzo dziękuję wszystkim patronom i matronkom, którzy decydują się wspierać ten podcast i powsta- powstawanie tego podcastu. Bez Was to nie byłoby możliwe i zachęcam, jeżeli cokolwiek w tym podcaście Cię porusza i nie jesteś jeszcze patronem ani matronką, to wejdź na stronę patronite kropka pl ukośnik poziom miłości i tam znajdź sobie taki próg, który jest dla Ciebie wygodny i który z radością chcesz przeznaczyć na ten cel, aby ten podcast mógł się rozwijać i mógł nadal powstawać. A wracając do tematu potrzeb, potrzeb człowieka i tego, czy są jakieś ważne czy ważniejsze potrzeby, to pytanie bardzo często się pojawia i praktycznie chyba nie ma warsztatów, może z nielicznymi wyjątkami, na których nie mamy tej dyskusji. Pamiętamy wszyscy piramidę Maslowa, pamiętamy, że jakieś potrzeby wydają się nam najważniejsze, że niektórzy ludzie nie mogą zrezygnować z niektórych potrzeb, a inni mogą. I tu potrzebujemy dużo takiego uporządkowania i zauważenia, że nie, że wszystkie potrzeby są tak samo ważne i jest to jedno z założeń N V C. I że niektóre nasze potrzeby zmieniają się w czasie. Raz jedna jest bardziej, że się tak wyrażę, na widoku, a innym razem jakaś inna. I że też zauważcie, że słowo potrzeba kojarzy się z brakiem bardziej niż z taką ogólną jakością, która może być zarówno niezaspokojona, czyli gdzieś bliżej tego braku, jak i zaspokojona. I Marshall Rosenberg też na to trochę narzekał, chociaż używał tego, tego słowa, uż-, trochę narzekał na to, że to słowo kojarzy się z brakiem i że my nie mamy pięknego słowa w naszych językach, które określałoby tą jakość, jaką jest potrzeba. Kojarzyło mu się to z takim podejściem czy brakiem podejścia, brakiem zrozumienia, że my jako ludzie nie zauważyliśmy do tej pory, jak bardzo ważne są nasze potrzeby, jak bardzo życiodajne są nasze potrzeby i nie wykształciliśmy w języku dobrych, pięknych określeń. Ale warto zauważyć, że ekonomiści i psychologowie od dawna jakoś szukali w tym kierunku i w pewnym momencie zwrócili uwagę na istnienie uniwersalnych potrzeb, które nas wszystkich motywują do działania. Zauważyli to mniej więcej w połowie dwudziestego wieku. I ja, ja się temu nie dziwię, bo ekonomiści dzięki rozpoznaniu ludzkich potrzeb mogą zwiększać przychody i zyski, bo szykują takie odpowiedzi na te potrzeby, po które ludzie będą chcieli sięgnąć. Natomiast psychologowie szukali tych potrzeb i tych jakości, bo dzięki rozpoznaniu ludzkich potrzeb mogą zrozumieć siebie. Każdy człowiek może zrozumieć siebie i mogą poczuć się jednością. Stosunkowo niedawno sobie to nazwałam i chcę się z tobą podzielić tym z jakąś taką dużą radością, że nazywanie naszych psychologicznych potrzeb, naszych uniwersalnych potrzeb powoduje, że jakoś się integrujemy, scalamy się, jesteśmy pełnią, czujemy się jednością. Często w ogóle nie wiemy, że tęsknimy za nazwaniem potrzeby, że tęsknimy za, za tym, żeby ktoś nazwał naszą potrzebę, żeby nas odzwierciedlił, żeby nas tak głęboko zrozumiał z empatią. Ale gdy to się wydarza, i to się zazwyczaj wydarza na warsztatach, które prowadzę, więc ja to regularnie oglądam, mam niezwykły przywilej i ogromną radość oglądać to na warsztatach, kiedy ludzie, którzy przez całe życie nigdy nie mieli nazywanej swojej potrzeby, żadnych potrzeb nie nazywali, albo bardzo tak intuicyjnie i po omacku to robili do tej pory, nagle ktoś zgaduje ich potrzebę i oni mają takie jestem w końcu. I towarzyszy temu ulga, towarzyszy temu radość. Zdarza się, że pojawia się wzruszenie czy poruszenie w ciele. To jest tak ważne i tak wielkie. I to pomaga nam się w końcu zintegrować, w końcu poczuć jednością. Jedną z pierwszych klasyfikacji potrzeb stworzył chilijski ekonomista Manfred Max Neef. Jego teoria bazuje na ekonomii ludzkich potrzeb. Możecie ją znaleźć w Wikipedii, jeżeli jest to dla Was jakoś ciekawe. Natomiast wyodrębnił on dziewięć potrzeb najważniejszych. I Marshall Rosenberg, który stworzył system N V C, stworzył system porozumienia bez przemocy, oparty na potrzebach. I jest tych potrzeb cała masa, cała lista i wszystkie są uniwersalne i wspólne dla wszystkich ludzi na ziemi, to ten sam Marshall jednocześnie zgadza się ym, z Max Neefem, że tych dziewięć głównych kategorii to są takie, w których zawierają się wszystkie inne potrzeby. I podkreśla cały czas, jak bardzo istotne jest znalezienie swoich odpowiednich słów. Za chwilę opowiem Ci trochę więcej o tym, jakie to są potrzeby. W tym podcaście dzielę się swoją najlepszą wiedzą certyfikowanej trenerki N V C.
Jeśli chcesz teorię przekuć w praktykę, skontaktuj się. Zajrzyj na w w w kropka emilia kulpa nowak kropka p l. Najbardziej chyba oczywista dla nas jako ludzi i taka rozpoznana też przez nas jako ludzi, do której większość z nas ma taki naturalny dostęp, w sensie, że wiemy, że mamy taką potrzebę i potrafimy ją jakoś nazywać, to jest potrzeba fizycznego pokarmu czy fizycznego dobrostanu. Tutaj mamy cielesny dobrostan, jedzenie, picie, sen, ochronę, schronienie, że jesteśmy jakoś fizycznie zaopiekowani. Kolejna to potrzeba bezpieczeństwa. Tu mamy również bezpieczeństwo emocjonalne. Nie tylko takie fizyczne bezpieczeństwo od dzikich zwierząt albo ataku innych ludzi, czy wojny, czy głodu, tylko ogólnie każde bezpieczeństwo. I ja lubię sobie myśleć o bezpieczeństwie, bo ile przy jedzeniu tego nie ma, bo musimy zjeść, żeby być najedzeni i żeby być zaopiekowani fizycznie, o tyle przy bezpieczeństwie, kiedy jesteśmy już dorośli i kiedy wiele zależy od nas, to możemy przywołać to bezpieczeństwo, bo ono po prostu jest. Teraz, kiedy nagrywam ten podcast, jestem w swoim mieszkaniu. Nie ma tu żadnych zagrożeń. Jestem sobie, nagrywam dla Was. Jestem bezpieczna, jestem spokojna. Mam to bezpieczeństwo. I kiedy moje myśli skieruję na przykład do Ukrainy, to mogę mieć to poczucie, że bezpieczeństwa mi brak, ale tu to bezpieczeństwo mam. Albo kiedy moje myśli skieruję na przykład na moje konto, to mogę sobie pomyśleć, że mam za mało. I w ten sposób ym, połączyć się z jakimś brakiem bezpieczeństwa. I jednocześnie przecież bezpieczeństwo mam. I kiedy patrzę na potrzebę bezpieczeństwa, to jest to pierwsza potrzeba, przy której od razu pojawia mi się to, dlaczego nie chcemy postrzegać potrzeb tylko jako braku, że potrzebuję bezpieczeństwa, daj mi bezpieczeństwo, chcę mieć więcej bezpieczeństwa, dążę do bezpieczeństwa, ale też w, jako jakieś spełnienie czy wypełnienie. Jestem bezpieczna, mogę być bezpieczna, tworzę sobie bezpieczeństwo, czuję się bezpieczna, bo tak wybieram. Dalej mamy potrzebę zrozumienia, którą Marshall nazywał też potrzebą empatii. I podoba mi się, że słowo zrozumienia występuje przy empatii, bo może jest to lepsza definicja niż wszystkie inne, które Wam już wiele razy podawałam w tym podcaście, że empatia to przestrzeń, że empatia jest wtedy, kiedy ktoś się przysiada do nas, rozpoznaje nas, uznaje nas.
A może wystarczy właśnie to słowo, zrozumienie, potrzeba zrozumienia. Ja gdy kontaktuję się z tą potrzebą, to przychodzą do mnie słowa Oh Lord, please don't let me be misunderstood. Nie? Że tak bardzo nie chcemy być niezrozumiani. Ja się z tym mocno utożsamiam. Te słowa zawsze mnie poruszały, że bardzo chcę być zrozumiana, rozpoznana, otoczona empatią. I tu gdzieś pomiędzy zrozumieniem a bezpieczeństwem dla mnie lokuje się ta bazowa przynależność, którą dziecko musi dostać od swojego otoczenia, ale ja dorosła mogę ją sobie tworzyć, mieć, polegać na niej już bez tego oczekiwania, że ktoś mi da przynależność, że ktoś mnie przyjmie, powie mi, że jestem chciana i jakoś mnie pogłaszcze po główce i powie tu, tu, tu możesz być. Później mamy potrzebę kreatywności. Potrzeba kreatywności jest o tworzeniu, o działaniu, o zmianach, o czymś nowym, o wprowadzaniu nowych jakości do naszego życia. Potrzeba kreatywności jest zaspokajana wtedy, kiedy przechodzimy do czwartego etapu w porozumieniu do, bez przemocy, czyli prośby. Wtedy siadamy i zastanawiamy się, jak mogę zaspokoić swoje inne potrzeby. Jak mogę sprawić, żeby moje życie było piękniejsze? Jak mogę sprawić, żeby twoje życie było piękniejsze? Później mamy potrzebę miłości, którą Marshall y, lubi też nazywać, czy lubił nazywać bliskością. Bycie przy kimś, bycie blisko, bycie w relacji, towarzyszenie, transcendentny w pewnym sensie kontakt. Potem mamy potrzebę zabawy i przypominają mi się słowa Marshalla, żeby nie robić nic, co nie jest zabawą. I, i chodzi tu również o zarabianie pieniędzy. Żeby nie robić nic, co nie jest zabawą. I dla pełniejszego zrozumienia, o co tu chodzi, odsyłam cię do podcastu właśnie pod tym tytułem. Nie rób nic, co nie jest zabawą. Odpoczynek. Potrzeby odpoczynku. To dosyć oczywiste. Musimy zadbać o to, żeby w naszym życiu były zmiany tak podobnie jak są na ziemi. Czyli mamy okres wiosny, lata, jesieni, kiedy wszystko wzrasta, kiedy są plony, kiedy jest efektywność, produktywność i, i wszystko tam się dzieje, i kreatywność. I potrzebujemy też odpoczynku. I zapominamy o tym zbyt często i doprowadzamy się do totalnego zmęczenia. I wydaje nam się, że odpoczynek jest jakimś totalnym przywilejem, chociaż jest totalnym przywilejem. To znaczy mężczyźni mają większy dostęp statystycznie na całym świecie, dostęp do odpoczywania niż kobiety, mimo że oczywiście to się zmienia, ale nadal jesteśmy w takim układzie, że kobieta pracuje, ale oprócz tego też ogarnia chore ciocie, dzieci, Dom, obiady i tak dalej. I o odpoczynek musimy nauczyć się dbać, jeśli nie umiemy, bo odpoczynek jest kluczowy dla naszego życia i tutaj nie ma co, yy, co się zastanawiać, jak mieć, jak mieć mniej odpoczynku, tylko jak mieć więcej odpoczynku, bo jak widzisz, odpoczynek jest jedną z dziewięciu podstawowych potrzeb. Autonomia i potrzeby autonomii, decydowania o sobie, wolności, przestrzeni dla siebie, też takiej swojej prywatności, intymności, nie do przecenienia i nie do zastąpienia niczym innym. Ludzie, którzy nie czują się wolni, są w stanie dużo poświęcić, by tą wolność uzyskać. Jest to również opisane w jednym z podstawowych założeń N V C, że ludzie chętniej współdziałają, chętniej robią coś na rzecz innych, chętniej się dogadują, kiedy naprawdę czują, że mają wybór, kiedy ta ich wolność jest uznana i szanowana. Nie chcą być do niczego przymuszani, nie chcą być do niczego przekonywani, nie chcą być do niczego zachęcani albo w oszukańczy sposób wybierz jedno z dwóch. Chcesz tam czy tam, to czy tamto. Nie, my chcemy wybierać, my chcemy czuć się wolni, my chcemy czuć się wartościowi, my chcemy się czuć ważni. I potrzeby autonomii są bardzo ważne i również należą do tych dziewięciu podstawowych potrzeb. I ostatnia podstawowa potrzeba to potrzeba sensu. I tutaj również Marshall może nas zaskoczyć, bo nazywa tą potrzebę potrzebą duchowości. Ciekawe, prawda? Zauważcie, że człowiek jest zwierzęciem stadnym i jako takie właśnie zwierzę stadne potrzebujemy do zaspokajania wielu z tych potrzeb innych ludzi, bo począwszy od znajdowania pokarmu, zwłaszcza w dawnych czasach to była wspólna robota wszystkich, ale nadal trochę tak jest. Jedno pracuje, drugie gotuje, jedno wychodzi z dziećmi, drugie przygotowuje posiłek. Gdzieś się w tym dzielimy zadaniami. Bezpieczeństwo, jesteśmy bardziej bezpieczni, jeśli mamy swoje stado. Zrozumienie w swoim własnym stadzie, ze swoimi ludźmi, w, w swojej grupie jest bardziej prawdopodobne. Kreatywność niesamowicie się zwiększa, kiedy mamy innych ludzi wokół. Miłość, no to oczywiste i bliskość tylko z innymi ludźmi jest możliwa. Zabawa, samo przez się się rozumie, o ile więcej możemy mieć zabawy, kiedy jesteśmy z innymi ludźmi. Odpoczynek, dobra, nie wiem, <laughs> czy do odpoczynku nam są potrzebni inni ludzie, ale na przykład do regulacji naszego układu nerwowego inny człowiek jest nam bardzo, bardzo przydatny. Jesteśmy w stanie się szybciej wyregulować, kiedy mamy kogoś obok nas, kto jest czuły i bezpieczny, niż kiedy regulujemy się sami. Więc można powiedzieć, że do odpoczynku drugi człowiek też jest potrzebny. Do autonomii Nie wiem, ale chętnie przeczytam wasze pomysły, w jaki sposób drugi człowiek mógłby się przyczyniać do mojego poczucia wolności, autonomii, niezależności. No i sens i duchowość dla mnie się rozumie sama przez się. Natomiast jako zwierzę stadne i ponieważ potrzebujemy innych ludzi, to wpadamy w takie pułapki poszukiwania na przykład szacunku czy uznania u innych osób. I chcę się podzielić z tobą tym, co Marshall na ten temat mm, pisze. Szacunek nie jest szczególnie dobrym słowem, tutaj już zaczynam cytat, by wyrazić potrzebę, która za nim stoi. Jednocześnie jest to ważna potrzeba i dlatego tak często się o niej mówi. Kiedy ludzie używają słowa szacunek, najczęściej mają na myśli coś zupełnie innego. W zasadzie poszukują zrozumienia wobec tego, kim są. To ciekawe połączenie szacunku z byciem zrozumianym. Mogę się założyć, że gdybyśmy mieli czas na zrozumienie, co się kryje za potrzebą szacunku, to doszlibyśmy do istniejącej najgłębszej płaszczyźnie empatii. Właśnie empatii. To jednak wymaga wyższej świadomości i dlatego wielu ludzi ujmuje to jako szacunek. Koniec cytatu i przypomnienie, że Marshall ubolewał, że nie ma dobrych słów, że szuka tych słów, ale ich tak łatwo nie znajduje, że wprawdzie mamy wiele wyrażeń do rozmawiania o potrzebach i ich komunikowania, ale jednak nie mamy zbyt wielu słów do opisu naszych potrzeb. Szczególnie takich słów, które są proste i zrozumiałe dla wszystkich innych. I Marshall podkreśla, że ważne są nasze własne słowa i ja też jakoś bardzo mocno się z tym utożsamiam, że z jednej strony potrzebujemy rozpoznać te właśnie te potrzeby tak nazwane, że ja potrzebuję przynależności, ja potrzebuję autonomii, ja potrzebuję kreatywności, a jednocześnie kiedy określam to własnymi słowami, zaczyna to być dużo bardziej naturalne, dużo bardziej w kontakcie, dużo bardziej otwarte na innych ludzi. Nazywamy to czasami naturalizacją języka. Czyli wracam do, do tego pierwszego stwierdzenia, że trochę nam brakuje słownictwa. Brakuje nam, wiecie, nie zwracaliśmy nigdy tak bardzo uwagi na potrzeby, jak Eskimosi na przykład zwracają uwagę na śnieg. I o ile oni wytworzyli sobie masę słów opisujących różne rodzaje śniegu, o tyle my jako ludzie, wszyscy, w tym również oczywiście Eskimosi, nie ponazywaliśmy sobie naszych potrzeb tak bardzo fajnie, w taki sposób bardzo dystynktywny, w taki sposób, w którym możemy odróżniać różne odcienie, różne jakości, polegać na tym wspólnym zrozumieniu. Więc gdzieś te słowa musimy sobie dopiero jakoś wytworzyć i ważne jest to, żeby one były zrozumiałe dla innych ludzi, bo wtedy wiemy, o czym mówimy. I ja, i ty. I tutaj dodam ci jeszcze jedno zdanie od Marshalla na temat szacunku i uznania i właśnie słów. W słowach, których używamy dla wyrażenia potrzeb, takich jak szacunek i uznanie, często kryje się strategia. Zaraz ci powiem więcej, co to znaczy. Jeśli więc dopominamy się o potrzebę szacunku lub uznania, a słowami opisujemy działania, jakie miałaby podjąć druga osoba, aby nas zaspokoić, to wtedy nie mówimy o naszej potrzebie, ale o strategii. Koniec cytatu. Mieszanie naszych potrzeb z konkretnymi prośbami, żądaniami, strategiami nie daje nam przestrzeni, o jaką nam chodzi w N V C, czy takiej przestrzeni, której spodziewamy się po empatii. Daje nam ciasnotę, daje nam uwięzienie, a my nie do końca tego chcemy. Mm, strategia to moje konkretne pragnienie, nie zawsze służące mi i nie zawsze służące relacji, jaką mam z innymi osobami, ale właśnie takie pragnienie mam. I, i strategia powstaje wtedy, kiedy ja myśląc o potrzebie, zaczynam myśleć o bardzo konkretnej osobie, o bardzo konkretnym miejscu, o konkretnym sposobie działania, o konkretnym czasie. Czyli nie mówię, tak bardzo pragnę bezpieczeństwa albo świętuję swoją potrzebę bezpieczeństwa, której tyle już mam, tylko mówię, ty ze mną bądź, bo wtedy będę się czuła bezpiecznie. Ty bądź moją strategią na bezpieczeństwo. Chcę bezpieczeństwa dzięki tobie. Nie mówię o bliskości, za którą tęsknię albo którą świętuję, której mam dużo, ale mówię, chcę bliskości z tobą, chcę bliskości teraz, bądź blisko, czyli takie klasyczne uwikłanie, które opisuje może nie sto procent, ale naprawdę wiele piosenek o miłości. Mogę być bezpieczna wtedy, kiedy ty jesteś. Mogę być blisko, jeśli ty jesteś blisko. Mogę kochać albo być kochana, kiedy to ty tu przychodzisz i mnie kochasz. W ten sposób mocno się uwikłujemy i właśnie sobie robimy tą ciasnotę. Druga osoba to czuje i szuka swojej wolności. I wtedy zamiast pytania, co jest we mnie żywe? Jak mogę sprawić, żeby życie było piękniejsze? Jak twoje życie może być teraz piękniejsze i co jest w, two- w tobie żywe?
I zamiast tych pytań przechodzimy do, nie wiem, potrzeby ataku. Takie słowo mi przyszło do głowy. Czyli ja ci mówię, co ty masz zrobić, żebym ja mogła mieć zaspokojoną moją potrzebę. Marshall zawsze podkreślał, że nikt nie ma przyjemności w dawaniu, jeśli ma takie poczucie, że musi zaspokoić potrzebę drugiej strony, albo że ta druga strona jest zależna wyłącznie od tej osoby. Wtedy ta przyjemność się rozmywa. Wtedy to staje się przykrym obowiązkiem, uwiązaniem. I my lubimy być odpowiedzialni za innych i chcemy być odpowiedzialni za innych, za inne istoty. Wtedy, kiedy mamy królika czy chomika i, albo psa i go karmimy, wyprowadzamy na spacer, czeszemy mu futerko, wybraliśmy to, że chcemy się nim opiekować i nas to cieszy. Gdy mamy dziecko, czasami mamy tego dosyć, jesteśmy przemęczeni, to trwa długie lata, ale tak, kochamy to dziecko i chcemy dbać o jego zdrowie, o jego potrzeby, o jego autonomię, czesać mu włosy i obcinać paznokcie. Nawet jeśli czasem to jest trudne, to wiemy, po co to robimy, zdecydowaliśmy się na to. Ale być odpowiedzialnym za drugą osobę, dorosłą, za to możemy dużo zapłacić. Taka relacja może dużo nie przetrwać, bo staje się uwikłaniem, a nie wyborem, bo nie ma tam troski, kreatywności i zabawy, tylko obowiązek i bycie do tego przymuszonym. Nikt tego nie chce. Marshall Rosenberg bardzo jakoś zalecał, żeby wyzbyć się oczekiwań względem drugiej osoby. I to nie jest łatwe, ale spróbujmy chociaż jednego oczekiwania się wyzbyć. Zobaczmy, co się wtedy wydarzy. Że ja mówię, to by mnie ucieszyło, ale nie oczekuję tego od ciebie. I wtedy, kiedy tak mówię, to też tak samo myślę i czuję. Tak mam tak samo w środku, w sobie. Że mówię, naprawdę tego pragnę. I okej, jak to się nie wydarzy, to się nie wydarzy. Że myślę, wiesz, mam taką potrzebę i to byłoby fantastyczne, gdyby ona była zaspokojona właśnie z tobą. I sprawdź, czy ty masz na to ochotę. Kiedyś przeczytałam u Liv Larson, że można się ucieszyć z odmowy spełnienia mojej prośby. Że jak ja idę na przykład do męża i proszę go, żeby pomógł mi zaspokoić jakąś moją potrzebę, na przykład pożywienia, w takiej prośbie, to może ty dzisiaj zrobisz obiad. A on powie nie, to mogę się ucieszyć, że ten człowiek ma takie zaufanie do mnie, do naszej relacji, że ma taką swoją wewnętrzną siłę i miłość do siebie, że mówi nie, dziś nie zrobię tego, co mnie prosisz. Dzisiaj nie spełnię twojej prośby.
I ja wtedy przypominam sobie, tak, to nie dlatego nie spełni tej prośby, że mnie już nie kocha, tylko dlatego, że za jego odmową stoją jakieś jego ważne potrzeby. Ale do tego pewnie zajrzymy innym razem. Rozwiązaniem każdego konfliktu jest dotarcie do potrzeb. Zrozumienie swoich potrzeb jest kluczowe do tego, żeby być blisko z innymi ludźmi i kluczowe do tego, żeby być blisko ze sobą. Jeżeli chcesz przyjrzeć się wszystkim potrzebom, nie tylko tym dziewięciu najważniejszym, które kiedyś Max Neef wyodrębnił i Marshall jakoś się z nim zgodził, to możesz na mojej stronie emilia kulpa nowak kropka p l pobrać sobie listę potrzeb za darmo i przyjrzeć się jej, obejrzeć ją, zobaczyć, co tam jest dla ciebie ciekawego, jakie potrzeby przykuwają twoją uwagę, jakie potrzeby zaskakują cię, bo na przykład nigdy nie słyszałaś albo nie słyszałeś o potrzebie otuchy. Pamiętam, że jak pierwszy raz zobaczyłam na liście potrzeb potrzebę otuchy, a już byłam wtedy blisko certyfikacji, to miałam takie, co? Co to jest w ogóle za potrzeba? Ja jej nie znam. Ale poznałam i jakoś się z nią też zaprzyjaźniłam. Lubię tę potrzebę. Więc na mojej stronie możesz znaleźć listę potrzeb i sięgnąć do niej. Możesz też wspierać powstawanie tego podcastu. I tutaj masz kilka możliwości, albo poprzez dołączenie do grupy patronów i matronek na patronite kropka p l ukośnik poziom miłości, albo poprzez przesłanie tego podcastu komuś, komu jest potrzebny, kto chciałby go posłuchać, kto mógłby się nim zaciekawić, do polecenia go może na Twoim Facebooku albo na Twoim Instagramie, jeśli tylko masz na to ochotę i jeśli sprawi Ci to przyjemność. Ja ze swej strony już kończę. Czekam na Twoje komentarze, czekam na Twoje wypowiedzi. Jestem ciekawa, czy rozpoznajesz swoje potrzeby, a przynajmniej tych właśnie dziewięć najważniejszych. I niebawem nagram kolejny podcast. Do usłyszenia. Wiedza to za mało. Jeśli chcesz na razie zrobić jeden malutki krok, to skorzystaj z kursu online sześć filarów komunikacji. Jeśli jesteś zdecydowany albo zdecydowana, to osobiście poprowadzę Cię na warsztatach N V C Komunikacja i relacje. Zapraszam na w w w kropka emilia kulpa nowak kropka p l.